Jeśli chcesz uzyskać dłuższe i grubsze rzęsy, rynek oferuje szeroką gamę opcji dostępnych w internecie, które pomogą Ci osiągnąć ten cel. Możesz nakładać tusz do rzęs, używać sztucznych rzęs lub zdecydować się na przedłużanie. Jeśli jednak szukasz prawdziwych rezultatów, bez konieczności wydawania fortuny na kosmetyczkę lub uczenia się, jak nakładać sztuczne rzęsy, najlepszym wyborem jest bioaktywator keratynowy Yes Lashes. Dowiedziałam się o tym bioaktywatorze od przyjaciółki, która używała go codziennie przez 6 miesięcy poprzedzających jej ślub. Podczas próbnej kolacji nie mogłam się powstrzymać przed zapytaniem jej, kto zrobił jej rzęsy. Z zaskoczeniem odkryłam, że imponujący wzrost był wynikiem stosowania odżywki do rzęs Yes Lashes. Krytycy okrzyknęli ją jednym z najlepszych produktów do rzęs wszechczasów i twierdzą, że zdecydowanie działa. Mogę potwierdzić z pierwszej ręki, że mają absolutną rację. Formuła tego produktu zawiera połączenie takie jak ekstrakt z nasion rzepaku, bogaty w witaminy A, E i K, które wspomagają wzrost rzęs oraz ich zdrowy wygląd. Dodatkowo odżywka zawiera także prowitaminę B5, która nawilża i wzmacnia rzęsy, chroniąc je przed uszkodzeniami i wpływem czynników zewnętrznych. Dodatkowo odżywka Yes Lashes pozytywnie wpływa na brwi i rzęsy, nadając im zdrowy i piękny wygląd. Wynaleziona przez dr Małgorzatę Daszyńską, kosmetologa cenionego w całej Europie, odżywka Yes Lashes jest niezbędna do utrzymania długich, bujnych i zdrowych rzęs. Nasze rzęsy odgrywają rolę w ochronie oczu przed zanieczyszczeniami znajdującymi się w powietrzu, a nakładanie i usuwanie makijażu może je wysuszać, prowadząc do łamania, a w skrajnych przypadkach do wypadania rzęs. Odżywka do rzęs utrzymuje naturalne rzęsy nawilżone, dostarczając im potrzebnych składników odżywczych. Ważne jest, aby pamiętać, że ta formuła została przeanalizowana przez dermatologów i przetestowana klinicznie, aby zapewnić, że jest hipoalergiczna i nie powoduje podrażnień. Jedyną kwestią wartą odnotowania jest to, że w przypadku alergii lub nadwrażliwości na którykolwiek ze składników zawsze zaleca się przeprowadzenie testu na małym obszarze skóry przed pełnym stosowaniem produktu. Ponadto, jeśli stosujesz inne produkty lub leki na rzęsy, warto skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą przed rozpoczęciem stosowania odżywki Yes Lashes. Ważne jest również przestrzeganie zaleceń producenta dotyczących częstotliwości i sposobu aplikacji odżywki. Zaleca się nakładanie go na czyste rzęsy i bezpośrednio u nasady każdej nocy przed snem, a wkrótce zauważysz różnicę, pozostawiając wszystkich pod wrażeniem swoich niesamowicie długich rzęs. Uważaj jednak na podróbki i kupuj tylko na oficjalnej stronie producenta.
Zostawiłam link w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Życzę lepszej samooceny i dobrego zdrowia. Życzę miłego dnia.